Ci śledczy zaczęli już bardzo się zbliżać do bliskiego otoczenia samego Zełenskiego. Że Ukraińcy doskonale wiedzą, że Warszawa nie zrobi niczego, na co się nie zgodzi albo Waszyngton, jeśli rządzi Prawo i Sprawiedliwość, albo Bruksela, jeśli rządzi obecna koalicja. Państwo polskie jest bardzo słabo przygotowane do radzenia sobie, do poruszania się w tej nowej rzeczywistości twardych, męskich, bezwzględnych negocjacji. Problem z prezydentem Andrzejem Dudą, nie chcę oceniać jego, jego dorobku, polega na tym, że on mówi to w roku dwudziestym piątym, a to trzeba było mówić w roku dwudziestym drugim albo dwudziestym trzecim najpóźniej. W polityce jak się człowiek obudzi dwa lata po czasie, no to trudno, żeby cokolwiek osiągnął.
Co takiego ma miejsce teraz w Kijowie i w siedemnastu innych miastach?
No, mają miejsce protesty obywateli, a przynajmniej grup obywateli, którzy są oburzeni nowelizacją ustawy. Ona zresztą już weszła w życie, ta ustawa, w momencie podpisania jej przez prezydenta Zełenskiego, która to nowelizacja ich zdaniem, i tak jest w istocie, likwiduje niezależność specjalnego biura antykorupcyjnego i nadzorującej pracę tego biura prokuratury antykorupcyjnej. To jest odczytywane jako pewien zwrot negatywny, jeśli chodzi o zdolność Ukrainy do walki z korupcją. Korupcja nadal na Ukrainie jest istotnym problemem i w świetle badań opinii publicznej większość Ukraińców uważa, że to jest wręcz jeden z najważniejszych problemów nierozwiązanych w ich państwie.
Widzimy zdjęcia z protestów, na których uczestniczy, uczestniczy nawet do kilku tysięcy obywateli. No jest to realne zagrożenie, bo skupiska ludzi mogą być i stać się celem ataków Rosjan. Na ile ta sprawa jest ważna dla obywateli, że oni wolą ryzykować życie, niż zostać bezpiecznie w domu?
Znaczy ja nie przesadzałbym z tym zagrożeniem dla ich zdrowia i życia. Oczywiście może się zdarzyć, że zostaną zaatakowani, natomiast musimy mieć świadomość, że te uderzenia rosyjskie, również realizowane przy użyciu dronów Shahed, one nie mają charakteru takich bombardowań dywanowych, mimo że niektórzy eksperci tak uważają, tylko one są namierzone na ośrodki głównie produkcji broni i uzbrojenia na Ukrainie. Więc w tym sensie to prawdopodobieństwo, że zbiorowiska ludności cywilnej zostaną w sposób celowy przez Rosjan zaatakowane, jest relatywnie nie, nie aż tak duże, ale to oczywiście nie zmniejsza zagrożenia, bo to zagrożenie zawsze zawsze istnieje. Tu sprawa jest dość czytelna, mianowicie i NABU, czyli ta służba antykorupcyjna i nadzorująca ją prokuratura, to jest główne osiągnięcie Majdanu z roku dwa tysiące czternastego. To był jeden z głównych postulatów i te organa zostały uruchomione. Późniejsi, późniejszy prezydent Poroszenko no, włożył wiele wysiłków i starań, żeby ograniczyć tę niezależność tychże, tychże organów z prostego powodu. Otóż korupcja na Ukrainie jest endemiczna. Ja nawet powiedziałbym, że to państwo w ogóle funkcjonuje lepiej lub gorzej właśnie dlatego, że jest, że tak powiem, napędzane pewnymi powiązaniami korupcyjnymi. Korupcja w czasie wojny nie uległa zmniejszeniu. Pojawiły się nowe, nowe, że tak powiem, ośrodki w, odgrywające istotne znaczenie w tym, w tej gospodarce cienia. To jest przede wszystkim cały sektor zbrojeniowy, bo tam też kontrakty są przyznawane po tym, jak się tak zwany odkat, czyli podzieli się tymi środkami, które za pozyskaną zbroń, broń otrzymują przedsiębiorcy. W związku z tym ta korupcja nadal istnieje. Ona się przesunęła nieco w inne, w inne miejsce. A działania Zełenskiego, który, przypomnę, w dziewiętnastym roku wygrał wybory właśnie obiecując zmiany na Ukrainie, dzisiaj są odczytywane jako działania polityka, który po pierwsze zasmakował władzy, ma skłonności autorytarne i dąży do zniszczenia czy ograniczenia opozycji. No i również buduje taką, nazwijmy to, lewę, lewą kasę na potrzeby zbliżającej się kampanii prezydenckiej i parlamentarnej, bo pamiętajmy, że w momencie zawieszenia broni czy zakończenia wojny Ukraina przeprowadzi wybory do wszystkich ciał przedstawicielskich, od prezydenta przez Werchowną Radę po samorządy terytorialne. W związku z tym to jest odczyta-, odczytywane jako no po prostu zakwestionowanie tej drogi, którą Zełenski wybrał i dzięki czemu zresztą doszedł, doszedł do władzy. I to jest też, powiedziałbym, takie zjawisko, o którym ja też często bywając na Ukrainie słyszałem. Otóż wielu Ukraińców mówiło, mówiło mi, że oni krytycznie oceniają politykę Zełenskiego, że to nie jest tak, iż Zełenski jest niekwestionowanym przywódcą narodu. Natomiast oni się Powstrzymują przed jakimiś głośniejszymi akcjami protestacyjnymi, ponieważ trwa wojna. Trzeba najpierw pokonać przeciwnika, a potem, że tak powiem, uporządkować własny, własny dom. No ale teraz to się zmieniło.
I tutaj widzimy, no właśnie, widzimy, że to się odmieniło. Ja bym chciała też dla tych z Państwa, którzy nie znają kontekstu ukraińskiego, no bo my gdzieś tam swobodnie się poruszamy w tych tematach. W dwa tysiące, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku generał Walerij Załużny, czyli bohater tych pierwszych walk obronnych, ktoś, kto cieszy się ponad siedemdziesięcioprocentowym zaufaniem społecznym, został odwołany, zdymisjonowany i wysłany na Wyspy Brytyjskie jako ambasador. Wtedy już mówiło się, i zresztą Donald Trump powiedział coś takiego, Zełenski jest dyktatorem. Wielu dziennikarzy tutaj w Polsce jeszcze boi się mówić wprost, że tak, te działania Zełenskiego i jego świty, bo tutaj mowa też o Andriju Jermaku, noszą znamiona autorytarnych. Jak ty byś mógł nakreślić tutaj widzom, jak wygląda ta świta prezydencka i jego stronnictwo?
No to stronnictwo jest dość zróżnicowane, ale rzeczywiście Andriej Jermak, czyli szef administracji, administracji prezydenta, odgrywa taką zasadniczą rolę. On jest tym filtrem przez, bez udziału którego nikt z Zełenskim się, takie są opinie, nie spotka i nie będzie, nie będzie rozmawiał z urzędującym prezydentem. Mówi się, niektórzy dyplomaci o tym mówią, o tym pisał chociażby wczoraj dziennik Financial Times, no, że, że Jermak jest i, i wiceprezydentem, i premierem, i ministrem spraw zagranicznych w jednej osobie. Jego ambicje są bardzo duże, jego taka skłonność do zarządzania wszystkimi obszarami jest w gruncie rzeczy nieograniczona. Ale to nie oznacza, że on jest jedynym graczem na tej ukraińskiej scenie politycznej. Drugim takim istotnym jest też doradca Zełenskiego i pracujący w jego administracji Tatarow. To jest polityk jeszcze z korzeniami w czasach no, rządów Janukowycza. On jest oskarżany zresztą przez wielu o jakieś niejasne powiązania z Rosją. Notabene sam Jermak również jest o to oskarżany. Tu warto przypomnieć, że w roku dwa tysiące dwudziestym, wtedy kiedy za, na Białorusi Łukaszenka zatrzymał grupę Wagnerowców, która miała lecieć do jednego z krajów Bliskiego Wschodu, okazało się potem, to ujawnił dziennikarz Jurij Butusow, że zatrzymał dlatego, że zadzwonić miał do szefa administracji Łukaszenki osobiście Jermak i poinformować mu, poinformować go, że operacja, a to była operacja C I I operacja ukraińskich służb specjalnych jest przygotowywana, więc w tym sensie pojawiły się poważne oskarżenia również o to, że Jermak ma jakieś niejasne, niejasne powiązania. I generalnie, jeśli jedzie się na Ukrainę i rozmawia z tamtejszymi i dziennikarzami, i osobami zainteresowanymi w, publi- w życiu publicznym, to oni mówią, że w obrębie rządu trwa taka, bym powiedział, niejawna rywalizacja między umownym stronnictwem prorosyjskim i umownym stronnictwem prozachodnim. To bardzo paradoksalnie brzmi, ale Rosja ma wpływy, te wpływy biznesowe są nadal dość, dość silne i to wpływa na, na to, jak wojna jest, jest prowadzona. Natomiast jeśli chodzi o tendencje autorytarne, to musimy pamiętać, że po pierwsze na Ukrainie obowiązuje stan wojenny i cenzura. Są ograniczone w związku z tym swobody, jest ograniczona swoboda mediów. Te media ukraińskie, one były zawsze niezależne, a przynajmniej w znaczącej części, one były takim strażnikiem pluralizmu. To, to, to jest ograniczane. Po drugie, musimy też pamiętać o tym, że Rada Bezpieczeństwa i Obrony Ukrainy co jakiś czas wpisuje kolejne osoby na listę objętą sankcjami. To już ma też charakter walki z wewnętrzną opozycją. Na przykład były prezydent Poroszenko został umieszczony na takiej liście, a mówi się na Ukrainie, że mer Kijowa Kliczko również może, może się na niej znaleźć. No i wreszcie jest cały olbrzymi obszar tych działań niejawnych. Tutaj przykład Załużnego jest bardzo dobry, dlatego że Załużny został zesłany na placówkę do Londynu, ale jego popularność nadal się utrzymuje. Jermak jeździł kilkakrotnie do Londynu, przekonując go, żeby on nie myślał o samodzielnej kampanii politycznej. No i na Ukrainie też mówi się bardzo dużo o całej dużej ilości tak zwanych kompromatów gromadzonych właśnie przez administrację prezydenta Zełenskiego po to, żeby trzymać w szachu ewentualnych, ewentualnych rywali. No a jeśli do tego dodamy fakt, że Rada Najwyższa dzisiaj jest ciałem w gruncie rzeczy bez demokratycznego mandatu, bo kadencja te parlamentu ukraińskiego się skończyła. Posłowie no, są objęci całym szeregiem różnych korupcyjnych schematów, jak to się na Ukrainie mówi, no to to daje obraz takiego, bym powiedział, stanu pogrążonego w szarości. Tutaj procedury nie, nie, nie działają albo działają w sposób szczególny.
To mamy teraz najnowsze informacje z Kijowa, czyli nowy rząd Julii Swyrydenko.
Mówi się, że jest to całkowicie uległy wobec Jermaka i Zełenskiego rząd. Jak ty byś ocenił to, jaki kierunek przyjmie ta polityka Zełenskiego? Bo na protestach były transparenty i tam pisano: Wowa, skończysz jak Witia, czyli Władimir, skończysz jak Wiktor Janukowycz.
No tak, tylko że musimy tutaj zwrócić uwagę na kilka elementów. Znaczy, po pierwsze, skala tych protestów nie jest aż tak jeszcze póki co duża, żeby mówić o bezpośrednim zagrożeniu. Po drugie, jeśli chodzi o rząd ukraiński i panią premier Swiridenko, ona uchodzi za osobę bardzo lojalną wobec Andrija Jermaka. Tu warto też zwrócić uwagę na fakt, że ona jest tą osobą, która osobiście negocjowała z Amerykanami porozumienie w sprawie ukraińskich minerałów ziem rzadkich, jak to się mówiło, bo tam ta, to, to określenie nie jest precyzyjne, bo tam nie chodzi tylko o minerały ziem, ziem rzadkich. I to porozumienie, które zostało zawarte, jest objęte ścisłą tajemnicą, to znaczy nie, nawet członkowie rządu ukraińskiego nie wiedzą, co tam zapisano i jakiego rodzaju formuła współpracy została, została przyjęta.
Ale czy w zamian za ten deal Ukraińcy dostali gwarancję bezpieczeństwa, jakieś realne ze strony Amerykanów?
Więc to jest jakby... No tego nikt nie wie, bo tak jak powiedziałem, tekst tej umowy jest najściślejszą tajemnicą ukraińskiego obozu władzy. Nie tylko opozycja o tym nie wie, co tam zapisano, nie tylko nie wiedzą media, ale nie wiedzą również urzędnicy podlegli pani Swiridenko, w tym niektórzy wiceministrowie, którzy formalnie rzecz biorąc powinni za tego rodzaju rozmowy odpowiadać. To jest w ogóle problem władzy na Ukrainie, dlatego że my jesteśmy przyzwyczajeni, iż ten instytucjonalny podział i kompetencje, które są zapisane w prawie, one pokrywają się z realnym, z realnymi ośrodkami decyzyjnymi. Znaczy minister decyduje, dlatego że ma takie kompetencje, które są opisane w obowiązującym ustawodawstwie. Otóż na Ukrainie tak to nie wygląda. Minister może być, jak mi wielokrotnie mówiono, figurantem, a rzeczywistym decydentem może być osoba, która w ogóle nie ma funkcji ministerialnej, a na przykład jest doradcą ministra, ale tylko dlatego, że ma umocowanie, jeśli chodzi o realny ośrodek władzy, którym jest obóz prezydencki, czyli umownie rzecz biorąc, jak to się mówi na Ukrainie, bankowa, no bo tam mieści się administracja prezydenta Zełenskiego, zresztą poprzedników, poprzedników również. W związku z tym ten gąszcz Ten gąszcz powiązań jest dość trudny do odczytania dla zewnętrznego, zwłaszcza zagranicznego obserwatora. I w, tej, w tych protestach, czy w tej nowelizacji ustawy, jak w każdym złożonym, złożonej sprawie, tu, tu jest wielu aktorów i, i, i ci aktorzy realizują różne interesy. W związku z tym chodzi i o to, żeby zmniejszając niezależność, a właściwie zupełnie ją znosząc, NABU i tej prokuratury antykorupcyjnej ukręcić łeb, mówiąc potocznie, niewygodnym dla administracji Zełenskiego sprawom, no bo ci śledczy zaczęli już bardzo się zbliżać do bliskiego otoczenia samego Zełenskiego. To jest też taktyczny sojusz z deputowanymi do Werchownej Rady, no bo po pierwsze trzydziestu z nich jest objętych już obecnie śledztwami tych służb antykorupcyjnych, a po drugie to jest tajemnicą Poliszynela, że deputowani ukraińscy, że tak powiem, finansowo zasilani są z dwóch źródeł. Mają oficjalne pensje i nieoficjalne, nazwijmy to, dodatki do pensji, które są dystrybuowane przez szefów ich klubów. To jest taki element dyscyplinujący. Więc ten system, który moglibyśmy określić mianem gospodarki cienia, czy, czy wręcz korupcyjny, jest bardzo szeroki i obejmuje, jak się wydaje, wszystkich przedstawicieli władzy i ustawodawczej, i wykonawczej na Ukrainie, a to też powoduje, że ci ludzie są, są zagrożeni, czyli też obiektywnie zainteresowani likwidacją tego, tego zagrożenia.
To teraz przejdźmy może...
I wreszcie jest jeden element, jeszcze jeden jest bardzo ważny element, na który trze- trzeba zwrócić uwagę. Otóż NABU, NABU i prokuratura antykorupcyjna była od lat, właściwie od momentu powstania, uznawana za narzędzie wpływu Zachodu, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, które posługując się tym narzędziem wywierają presję i, nazwijmy to, porządkują, czy starają się porządkować sytuację wewnętrzną na, na Ukrainie. Ta, ta, taką retorykę jako retorykę walki z obcymi wpływami na przykład bardzo głośno formułuje Julia Tymoszenko, która była wielką, wielką zwolenniczką uchwalenia tej, tej ustawy. Więc tu też jest taki taktyczny sojusz między tymi, którzy chcą ograniczyć amerykańskie wpływy i możliwości oddziaływania na ukraińską politykę w imię takiego, bym powiedział, pokazania, że my jesteśmy suwerenni i sami będziemy decydować o tym, jak z sobą rządzimy. Ten element tutaj też w tej, w tej kalkulacji ustawodawczej i politycznej oczywiście ma miejsce.
To teraz chciałabym przejść do spraw bardzo ważnych, czyli polsko-ukraińskich relacji. Jeśli chodzi o nowy rząd Julii Swyrydenko, to tam mamy ministra do spraw europejskich, pan Taras Kaczka, który no, jest bardzo nieprzychylny Polsce. On, kiedy było, wprowadziliśmy embargo na produkty rolne, to on groził nam zakazem wjazdu produktów, no, owoców, warzyw, jabłek konkretnie. Następnie rok później, w tym roku, poszedł o krok dalej i powiedział, że ci, którzy są przeciwni akcesji Ukrainy i rozmowom handlowym z Unią Europejską i Ukrainą, to powinni ponieść konsekwencje. Czyli widzimy zwrot nie tylko w stronę Amerykanów, ale też w stronę Europy. Ty jesteś gorącym zwolennikiem tego, żeby zacieśniać relacje polsko-ukraińskie, no ale z drugiej strony widzimy ogromną niechęć. To nie tylko kwestia Wołynia, ale to też kwestia właśnie teraz tego ministra do spraw europejskich. Czy ty w ogóle widzisz jakieś realne szanse na to, żebyśmy wypracowali jakieś porozumienie z Ukraińcami? No bo nastroje wśród obywateli są bardzo antyukraińskie.
Jeśli chodzi o nastroje, to w istocie trudno nie dostrzec tej fali antyukraińskich emocji. Mówili mi też o tym przedsiębiorcy ukraińscy, choćby z sektora zbrojeniowego, którzy tutaj w Polsce inwestowali. Pytali mnie retorycznie, dlaczego oni mają inwestować akurat w Polsce, a nie na przykład w Czechach czy w Niemczech, gdzie są przyjmowani w zupełnie inny sposób. Tu nie chodzi o relacje rządowe, tu chodzi o relacje społeczne. Więc te relacje są, są faktem. Natomiast ja uważam, że my po prostu nie, nie do końca rozumiemy, z jakim partnerem, sąsiadem mamy i będziemy mieli do czynienia, bo to jest pewien czynnik, który się nie zmieni. Znaczy, po pierwsze to jest partner, bo każdy sąsiad może być partnerem, który w sposób dość bezwzględny i przy użyciu właściwie wszystkich dostępnych jemu argumentów i narzędzi będzie się troszczył o własny interes. To jest w gruncie rzeczy truizm, no ale tak to trzeba zapisywać, w tym, czy opisywać. W tym sensie pan Taras Kaczka nie jest jakimś szczególnym przeciwnikiem Polski, jest po prostu twardym negocjatorem, który, który nie zmieni się tylko dlatego, że będzie negocjował z przedstawicielami Warszawy. Żeby budować jakieś formalne i faktyczne więzi kooperacji, to my musimy po pierwsze wiedzieć, z kim mamy do czynienia, jakim językiem oni się posługują, jakie narzędzia będą używane, ażeby te, te cele swoje osiągnąć i nie mieć pretensji o to, że Ukraińcy dbają o swoje interesy.
Tak jak nie powinniśmy moim zdaniem mieć pretensji, że Niemcy dbają o swoje interesy. Problemem jest to, że my nie dbamy o nasze interesy. Tu problem nie jest w tym, czy pan Taras Kaczka jest propolski czy antypolski. Problem leży w tym, że państwo polskie jest bardzo słabo przygotowane do radzenia sobie, do poruszania się w tej nowej rzeczywistości twardych, męskich, bezwzględnych negocjacji, gdzie każdy dba o własne interesy, a my nadal wierzymy w miłość, braterstwo i wspólnotę europejską, gdzie jednoczy nasz cel i w związku z tym państwa będą rezygnowały ze swoich interesów, dlatego że mamy wspólny cel. No to jest dziecinada. Znaczy tak nie zbudujemy żadnego, żadnej formuły współpracy, a zatem my musimy przygotować do tych nowych czasów państwo polskie. Państwo polskie musi być naszym narzędziem obsługującym nasze interesy, a nie marzącym o jakiejś wspólnocie europejskiej. No jest, ja słuchałem takiego wystąpienia pana ministra Kowala, który mówił, że na przykład polscy przedsiębiorcy będą, ich pozycja na Ukrainie wzmacniana dzięki relacjom w Brukseli. Polskim relacjom w Brukseli oczywiście. To jest złudzenie. Znaczy polscy przedsiębiorcy być może będą mieli lepszą pozycję na Ukrainie, jeżeli pomoże im państwo polskie. Tak jak niemieckim przedsiębiorcom pomaga państwo niemieckie, a norweskim przedsiębiorcom pomaga państwo norweskie. Bruksela nie będzie załatwiała za nas interesów naszego państwa i polityk, który mówi, że dzięki relacjom w Brukseli my zdobędziemy jakieś szczególne względy na Ukrainie, jest po prostu politykiem, który po pierwsze nie będzie skutecznym, który nie rozumie rzeczywistości i który nie, nie, w związku z tym będzie realizował politykę odwracania się do, od Ukrainy, bo to jest, bo to jest bezpieczne, bo tam, gdzie mamy trudnego przeciwnika, to tam po prostu i zwyczajnie nie, nie, nie radzimy sobie w negocjacjach. Ten przeciwnik jest w stanie nas po prostu obejść, negocjacyjnie pokonać. O, Ukraińcy sami sobie budują relacje w Brukseli, nie potrzebują do tego Polaków. W związku z tym, jeżeli tak będziemy myśleć, to przegramy. To jest problem państwa polskiego, a nie tego, że Ukraińcy w sposób bezwzględny negocjują swoje interesy. To jest pierwszy element. Drugi, nawet gdybyśmy mówili o domenie, za którą pan Kaczka odpowiadał w przeszłości, no to ja bym jednak chciał zwrócić uwagę, bo mowa jest o rolnictwie, że jeśli chodzi o polsko-ukraiński obrót artykułami żywnościowymi, to my mamy nadwyżkę w tym handlu. Więc to nie jest tak, że jesteśmy kolonizowani przez ukraińskie rolnictwo i, i ukraińską żywność. Tak, tak będzie, dlatego że Ukraina z czasem, to jest kwestia tylko czasu, Będzie przyjmowała inwestycje i wejdzie na wyższe poziomy marżowości i, za, i, i wtedy będziemy mieli dopiero problem. Ale rozwiązaniem jest przygotowanie się do tego czasu, a nie mówienie, jacy to Ukraińcy są podli, źli i niewdzięczni. To w ogóle tego rodzaju język świadczy o takim podejściu do, dość dziecinnym do polityki zagranicznej. To nie jest rodzina, która powinna, która powinna się wzajemnie kochać, tylko to są twarde interesy.
Czyli twoim zdaniem te słowa prezydenta Andrzeja Dudy, który w niedawnym wywiadzie powiedział, że powinniśmy Ukraińcom zamknąć jasionkę i żeby poczuli wdzięczność, są nietrafione, tak?
Problem z prezydentem Andrzejem Dudą, nie chcę oceniać jego, jego dorobku, polega na tym, że on mówi to w roku dwudziestym piątym, a to trzeba było mówić w roku dwudziestym drugim albo dwudziestym trzecim najpóźniej. W polityce jak się człowiek obudzi dwa lata po czasie, no to trudno, żeby cokolwiek osiągnął. <laughs> Dzisiaj to już na nikogo nie robi wrażenia i na Ukraińcach nie robi wrażenia. Poza tym te deklaracje są postulatywne, a nierealne. Dlaczego? Dlatego, że Ukraińcy doskonale wiedzą, że Warszawa nie zrobi niczego, na co się nie zgodzi albo Waszyngton, jeśli rządzi Prawo i Sprawiedliwość, albo Bruksela, jeśli rządzi obecna koalicja. Więc po co rozmawiać z Warszawą? Rozmawiajmy z Brukselą i rozmawiajmy z Waszyngtonem, bo tam są centra podejmowania decyzji również w sprawach polskich. Zupełnie inaczej, proszę zwrócić uwagę, wygląda to na linii Ukraina-Turcja, bo Ukraińcy wiedzą, że jeśli chodzi o politykę turecką, to decyzje zapadają w Ankarze, a nie w Waszyngtonie czy w Berlinie. A w przypadku Polski to nie działa w ten sposób. I pragmatycznie, do bólu pragmatycznie nastawieni Ukraińcy zdają sobie z tego sprawę. Przecież oni tu przyjeżdżają, obserwują, wielu Ukraińców tu pracuje i, i oni mają wiedzę, jak zbudowany jest, jak zbudowana jest polityka, polityka w Polsce i gdzie podejmuje się decyzje. Więc w tym sensie tego rodzaju deklaracje, i to jeszcze formułowane na dwa tygodnie przed końcem kadencji, są po prostu zabawne. No, trzeba było to robić wcześniej, trzeba było realizować zupełnie inną politykę i namawiać rządzących, zwłaszcza z tego samego obozu, co pan prezydent Duda, do realizacji innej polityki. Więc dzisiaj ja bym się powstrzymał przed tego rodzaju deklaracjami, bo to już niczego nie zmieni. Ten dorobek prezydentury, bardzo w tym obszarze oczywiście, bardzo korzystny w roku dwudziestym drugim, bo Polska powinna i dobrze zrobiła, że wsparła Ukrainę w takiej skali w tej pierwszej, w tej pierwszej fazie, został w tym sensie zmarnotrawiony, że to nie zostało wykorzystane. No ale to są błędy polityczne, które są, się mszczą.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.